Początek roku kościelnego, a więc pierwsza niedziela Adwentu, to także początek realizacji nowego programu duszpasterskiego dla Kościoła w Polsce. Jest on w tym roku poświęcony formacji chrześcijańskiej. Ma na celu zaproszenie każdego wiernego, osobę świecką, osoby konsekrowane, ale także duchownych do tego, by po pierwsze podjęli refleksję nad swoją formacją chrześcijańską, a więc dojrzewaniem w wierze, a potem też konkretne działania, by tę formację wzmocnić, by ją pogłębić. Mottem tego programu są słowa zaczerpnięte z nauczania papieża Franciszka: uczniowie misjonarze, pokazujące kierunek tej formacji i jej podstawowy cel. Uczeń, który jest zawsze blisko Pana, jest zaproszony do tego, by wziąć udział także w jego misji. I tutaj, bez względu na to, jaką życiową rolę spełniamy, co w życiu czynimy, do pogłębiania tożsamości ucznia i do podjęcia roli misjonarza jesteśmy w równym stopniu zaproszeni.